No, jak widać, jesteśmy zadowoleni z frekwencji. Yy, Dużo ludzi przyszło, jest zadowolonych. Mam nadzieję, że no, będzie tak dalej. Yy, Planujemy tutaj koncerty, występy kabaretowe, stand-upy, yy, muzykę na żywo. Mam nadzieję, że całe społeczeństwo tutaj lokalne będzie nas odwiedzać codziennie.
I know you talk to talk to me, so this is what I will do. Maybe you'll listen, so it's one last song for you. In case you hear this, then you know you're the love of my life. To tell you I'm sorry I missed and have you by my side. When you were mine, when it was good.
Bardzo się cieszę, że mamy tor do Skimparku, że powstał Skimpark w Ślesinie. Nie trzeba było przywozić żadnego piasku, po prostu my go tutaj mamy. Jest przepiękna, duża plaża, mnóstwo osób, które przyjeżdżają, a więc też możliwość aktywnego wypoczynku, nie tylko leżenie na piasku, ale też możliwość troszeczkę uprawiania sportu, więc zachęcam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zawody, więc też mogliśmy popatrzeć na wyczyny naprawdę zawodowców, którzy skakali po rampach. Rzeczywiście no, ta deska nie jest przyczepiona, ją trzeba podbić, trzeba przelecieć na, na niej, więc Red Bull jako sponsor chyba dodawał skrzydeł chłopakom, ale rzeczywiście świetna inicjatywa, fajna, fajne działanie chłopaków z J B Grupy, Jarka i Jacka, którzy no, stworzyli fajne, kolejne, kolejne ciekawe, atrakcyjne miejsce u nas w Ślesinie. No, oczywiście turyści mają do możliwość wykorzystania sprzętów pływających, które są. Przepięknej plaży, ciepłej wody. Myślę, że to, co jest podstawą taką, którą można, ale oczywiście pomimo tego, że jest pandemia, organizujemy wiele koncertów i różnych wydarzeń, które będą. Dzisiaj festiwal piwa, za chwileczkę Ślesin Lake Festival, a więc też trzydniowa impreza, wcześniej koncert w Sanah organizowany przez prywatny, z prywatnej inicjatywy, ale na naszej plaży biletowana impreza. No cóż, Organek, Tymon Tymański w te wakacje, również Paluch, to też płatny koncert, więc mnóstwo bardzo fajnych, ciekawych rzeczy. Cały czas plaża towarzyska, która zachęca tym, że gra muzyka, że można posiedzieć do późnych godzin, pobawić się, miło spędzić czas u nas w Ślesinie. Serdecznie zapraszam.
Ogólnopolskie Mistrzostwa Ślesin Skim Cup dwa tysiące dwadzieścia jeden. Pierwszy raz w tej lokalizacji yy, i myślę, że po dzisiejszym odezwie i tym, co zobaczyliśmy, myślę, że to będzie pierwsza impreza z serii. Kolejne, myślę, będą zdecydowanie w następnych latach kontynuowane. Dwa miejsca, to miejsce w Koninie, o którym mieliśmy wczoraj okazję też rozmawiać, różni się przede wszystkim tym, że tam nastawione się na strefę chilloutu ludzi, którzy tam na co dzień przebywają, mieszkają i funkcjonują w, na naszym osiedlu, w, na Chorzniu w Koninie. Tutaj wartością dodaną jest duża rotacja ludzi, szczególnie w weekendy przy pogodzie. Mamy tutaj naprawdę duże grupy ludzi, plaża jest pełna, jest dużo przyjezdnych osób, co, co nas też cieszy. Więc staramy się tą wartość wykorzystać, tworząc między innymi takie eventy jak dzisiaj, tworząc specjalne wydarzenia, szkółki dla juniorów, dla, dla małych dzieci. Myślimy o organizacji jeszcze takich bardziej amatorskich zawodów jeszcze w te wakacje, w tym sezonie. Zresztą można zaobserwować teraz, ledwo zakończyły się zawody, profesjonaliści, zawodowcy zeszli z toru. Mamy teraz trójkę młodych ludzi, którzy świetnie się bawią i być może za rok będą brali udział w zawodach, nie wiadomo. Myślę, że dokąd pogoda pozwoli, mam nadzieję, że do końca, do końca sierpnia będziemy tutaj funkcjonować i będziemy na miejscu. Także zapraszamy serdecznie do Ślesina na plażę, Skim Park, plaża, tor do skimboardingu. Mamy instruktorów, zimne piwo i fajną atmosferę, co jest najważniejsze.
Przyjechali zawodnicy, jedni z lepszych z Polski, więc e, poziom był naprawdę wysoki, nie było ich jakoś bardzo dużo. Natomiast e, to, co zaprezentowali, e, jakby było na najwyższym poziomie. Zwycięzcą został Grzegorz Kuta z Łodzi, który naprawdę e, jest jednym z najlepszych zawodników w Polsce.
Wszystkim oczywiście serdecznie gratulujemy. Bardzo się cieszymy, że przyjechaliście do nas. Staramy się, żeby ta plaża była ciekawa, żeby wyróżniała się. Na pewno w skali naszego województwa się wyróżnia. Zależy nam na tym, żebyśmy byli gdzieś postrzegani w skali kraju nawet, żeby można było przyjechać. I wasza dzisiaj obecność tutaj jest na pewno czymś ważnym dla nas, bo możecie jechać dalej i mówić o tym fajnym, ciekawym miejscu. Dziękuję Jarkowi i Jackowi za to, że y, oprócz tego fajnego miejsca, które jest atrakcją kolejną w naszym mieście, która y, przyciąga młodzież, przyciąga dzieci, również dzieci mogą za darmo dzięki tutaj porozumieniu naszemu y, nauczyć się y, i popły-, po, pojeździć na, na desce, więc jest to coś fajnego i mam nadzieję, że wyrosną tutaj jakieś nowe talenty i będziecie ma-, mieli chłopacy z kim rywalizować, ale zawody też to bardzo ważna rzecz, bo o tym się mówi później w całym kraju, więc dziękuję serdecznie wam, koledzy, za to, że zrobiliście coś ciekawego. Ta miejscówka na pewno przez całe wakacje będzie fajnym miejscem do spotkań, do zabawy i też tak stwierdziliśmy, słuchajcie, że jak rodzice mają małe dziecko i czasami potrzebują troszeczkę wytchnienia i poleżenia sobie na, na kocu, to tutaj te osoby, które tu pracują w tym miejscu, na pewno tymi dziećmi się zajmą i mają troszeczkę luziku, więc myślę, że to jest też bardzo, bardzo fajny, a jednocześnie jest to sport, a nie siedzenie w komórce.
Dokładnie tak. Ciekawy, rozrywkowy sposób.
Słuchajcie, gratulacje jeszcze raz dla was. Obserwowaliśmy i widziałem, że no jest to mega trudne, żeby wykonać przynajmniej tą ewolucję, która była ostatnia i skoczyć, skoczyć nad tą rampą, przejechać przez nią. Wszystkim jeszcze raz bardzo dziękuję. Oczywiście takie inicjatywy jak dla nas, samorządu Ślesina, zawsze będą na pierwszym miejscu, bo zależy nam na, przede wszystkim na promocji naszego przepięknego miasta. Dziękuję bardzo.
Zestaw voucherów, kosmetyków, puchar, voucher pieniężny na trzecie miejsce na kwotę sto złotych, voucher do fabryki diamentów na zabiegi relaksacyjne i kosmetyki. Gratulujemy jeszcze raz serdecznie. Jest pan Janek Witczak, który przyjechał do nas z Poznania z Wielkopolski. Zapraszamy. Gratulujemy.
Scenkę.
Pan Jacek otrzymuje oczywiście puchar, voucher z fabryki diamentów na zabiegi relaksacyjne i masaż, pobyt w hotelu Papaver Hotel trzydniowy w dowolnym terminie do końca roku, kosmetyki od firmy Nature Queen z Poznania oraz paczk oraz czteropak Red Bulla od naszego partnera strategicznego. No i oczywiście voucher od naszych organizatorów na kwotę trzysta złotych. Gratulujemy. No i jakże ważne pierwsze miejsce.
Nie zostaje nam już, już więcej nazwisk, więc zapraszamy na podium pana Grzegorza Kutę, który przyjechał do nas również z Łodzi. Gratulujemy. Pan Grzegorz otrzymuje od nas również szeroki pakiet nagród, puchar, trzydniowy pobyt w hotelu Viking w dowolnym terminie do końca roku, kosmetyki od firmy Nature Queen oraz zabiegi i voucher od fabryki diamentów salonu dla mężczyzn w Koninie. Nagrodę wręczy burmistrz pan Mariusz Zaborowski. Gratulujemy.
Bardzo proszę.
Dziękujemy serdecznie jeszcze raz wszystkim, którzy obserwowali, kibicowali, naszemu prowadzącemu Rafałowi, który świetnie uprowadził imprezę. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z pogody i z całego wydarzenia. Do usłyszenia i zapraszamy do, do dalszej zabawy na torze.
A ja jeszcze przypomnę, kochani, Skinka w Szczecin dwa tysiące dwadzieścia jeden właśnie w ten sposób się...